Mamy lato, piękną słoneczną pogodę. Zbliża się okres wyjazdów wakacyjnych, ale również zwiększyła się aktywność zwierząt. Nie tyle zwierząt leśnych, ale również i domowych. Często wyjeżdżamy w podróż, nierzadko jest to wieczorem, w nocy. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli jedziemy jakąś drogą wąską, ciemną uliczką i rosną przy niej drzewa, mamy jakieś kamienie, nieskoszone trawy, może w tych trawach może się czaić jakiś zając, jakiś lis, który wybiegnie nam nagle na drogę. W takiej sytuacji możemy podjąć y, dwa działania. Bądź awaryjnie omijać taką przeszkodę, bądź hamować. Tutaj nasze działania musimy dostosować do sytuacji, która się nadarzyła na drodze. Jeżeli z przeciwka, powiedzmy, jedzie tir, y, poboczem drogi idą jakieś dzieci, jacyś, jakiś rowerzysta jedzie. Lepiej jest czasem wyhamować samochód, zmniejszyć jak najbardziej prędkość i niestety przejechać takiego zająca, lisa, aniżeli skręcić gwałtownie kierownicą i spowodować poważne, bardzo groźne w skutkach zagrożenie. Możemy wyjechać wtedy na przeciwny pas ruchu, przed nadjeżdżający pojazd, możemy właśnie przejechać takiego rowerzystę. W szkole jazdy Renault uczymy się właśnie takich, takich reakcji, omijania gwałtownego przeszkody, hamowania, ale mało który kierowca potrafi w ten sposób zareagować, dlatego takie elementy trzeba przećwiczyć, a jeżeli ktoś nie umie tego wykonać, lepiej czasami po prostu hamować i w taką przeszkodę uderzyć. Tutaj obok nas stoi taki samochód, w którym właśnie kierowca na swojej drodze napotkał lisa. Lis jest zwierzęciem, wiadomo, niedużym, akurat w tym przypadku był bardzo nieduży. I jak widzimy, uszkodzeniu w tym samochodzie uległ właściwie tylko zderzak. Będzie to naprawa, wiadomo, kosztowna, natomiast nie jest to jakieś poważne uszkodzenie, które uniemożliwiałoby dalszą jazdę. W tym przypadku kierujący tym pojazdem zachował się prawidłowo. Być może z przeciwka jechał jakiś inny pojazd, być może przy drodze byli właśnie piesi. Zmniejszył maksymalnie prędkość, zahamował i niestety uderzył w tego lisa, ale jak widzimy, samochód jest w całości, można dalej kontynuować jazdę, bezpiecznie podążać dalej do celu. Dlatego dążmy do tego, że jak jedziemy drogą, abyśmy obserwowali to, co się dzieje przy drodze, to, co się dzieje na drodze i dostosowujmy swoje działania do zaistniałej sytuacji, do, do zaistniałych zagrożeń, które mogą na nas czyhać i reagujmy po prostu poprawnie. Jeżeli nigdy w życiu nie mieliśmy okazji przetrenować takich manewrów jak gwałtowne ominięcie przeszkody bądź gwałtowne ominięcie przeszkody yy, połączone z hamowaniem awaryjnym, radzę unikać takich manewrów, gdyż nieumiejętne wykonanie Nieumiejętne postępowanie w takiej sytuacji może doprowadzić do tragicznych w skutkach konsekwencji. Możemy po prostu wpaść naszym pojazdem w poślizg bądź nie zmieścimy się w drodze, uderzymy w jakąś przeszkodę. Dlatego zachęcam, aby do nas przyjechać, aby przetrenować tego typu manewry, żeby po prostu czuć się za kierownicą bezpieczniej, żeby tego typu sytuacje nie były dla nas czymś nadzwyczajnym, żebyśmy po prostu umieli się zachować i żeby wyrobili sobie odpowiednie nawyki właśnie w takich sytuacjach.
Musimy pamiętać, że okres wakacji to jest okres lata, gdzie bardzo wzrasta aktywność dzikich leśnych zwierząt, które często przebywają w pobliżu dróg, którymi się poruszają, lub zabudowań wiejskich. Najczęściej są to lisy, sarny czy zające, które w bardzo niespodziewany sposób potrafią wkroczyć na drogę, którą się poruszamy. Kolizja z takim zwierzęciem oczywiście najczęściej kończy się śmiercią dla tego ostatniego, natomiast jest wiele, powinniśmy zachować szczególną ostrożność, poruszając się szczególnie nocą w terenach leśnych. Niestety często niewykoszone pobocza sprzyjają nagłemu wtargnięciu dzikiego zwierzęcia na tor ruchu naszego samochodu. W przypadku kolizji ze zwierzęciem leśnym musimy rozpocząć określone postępowanie. Musimy po pierwsze ocenić sytuację, to znaczy stan tego zwierzęcia bez zbliżania się specjalnego do niego i dotykania go. Po drugie ocenić sytuację uszkodzenia naszego samochodu i podjąć kroki, które mają na celu spowodować zmniejszenie zagrożenia dla innych użytkowników ruchu. E, oczywiście zapalenie świateł awaryjnych, wystawienie trójkąta. Natomiast powinniśmy również zawiadomić w przypadku dużych uszkodzeń policję i, specy- i ewentualnie powiadomić służby leśne czy też straż pożarną, która ma za zadanie zadbać o zdrowie potrąconego zwierzęcia lub usunąć w przypadkach dramatycznych jego ciało z drogi. W czasie długich podróży samochodem często robimy przerwę, zatrzymujemy się na parkingach, które znajdują się na terenach leśnych i wówczas możemy się zetknąć z dzikimi zwierzętami. Pamiętajmy, że dzikie zwierzę, które na nasz widok nie ucieka, straciło prawdopodobnie instynkt samozachowawczy z różnych powodów, na przykład z powodu ciężkiej choroby. I musimy pamiętać, że w żadnym przypadku nie możemy zbliżać się do tego zwierzęcia, dotykać go lub też podejmować próby zabrania go w celu udzielenia pomocy. Jest to wielki błąd, ponieważ narażamy swoje zdrowie.
Zastosowane w samochodach Renault reflektory ksenonowe pomagają w przewidywaniu zagrożeń. System kontroli toru jazdy E S P wyraźnie zwiększa panowanie nad samochodem, podobnie jak system wspomagania nagłego hamowania. To najwyższe standardy w zakresie bezpieczeństwa. Aż osiem modeli Renault zdobyło maksymalną ocenę pięciu gwiazdek w testach Euro N C A P.
W programie edukacyjnym Bezpieczeństwo dla wszystkich wzięło już udział ponad sześćset tysięcy polskich dzieci. Propagujemy bezpieczne zachowania na drodze. Renault, lider w dziedzinie bezpieczeństwa.